Siemaneczko, z tej strony Michax B, e, oczywiście, a w dzisiejszym odcineczku zagramy sobie w gra Brawl Stars, ale tak nietypowo, ponieważ Koło Fortuny decyduje yy, o mojej grze w Brawlu. Y, tak jest, dobra, ale zanim przejdziemy do odcineczka, chciałbym pozdrowić moich wspierających Foxy, Ben, Wietlik, hashtag dwa cztery pięć cztery, Marzena Szymichowska, K C Baby i Marek Borowski. Dziękuję, że ze mną jesteście. A co, my przechodzimy do odcineczka. Ale zanim to y, zobaczymy, ile koło fortuny musi, ile koło fortuny zadecyduje, że musicie zostawić łapeczek, a musicie pod tym odcineczkiem, żeby pojawił się kolejny, zostawić tysiąc łapeczek. No dobra. Gdy to zostawicie pod tym odcineczkiem, to robię konkurs w, na P S C, bo to serio jest niemożliwe. A co, lecimy y, kołem fortuny, jaki rodzaj zadymiarza będziemy losować, z jakiego rodzaju zadymiarza, jak dobijecie tysiąc łapeczek, będzie konkurs. Y. I co? I mamy mityczne. Dobra, mityczny. E, więc mityki tutaj lecimy i kręcimy. A będzie, a będzie mityk to Tara czy kiołek. Proszę, żeby Tara. Dobra, Tara. Yy, więc tak. Auto aim czy wyzwanie? Tutaj le-, kręcimy tutaj tym, tą ruletką, tym kołem fortuny, a będzie to auto aim czy wyzwanie dla Tary. Będziemy musieli z auto-aimować. Da. Więc będziemy auto-aimować, yy, tutaj naszą tarką. A jeszcze mamy coś w sklepie, więc zobaczymy, czy możemy to odebrać. Nie wiem co sam, ale zobaczymy, czy możemy to odebrać. Uwaga, da, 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 dam. Jak nie, no to przypadnie ta rzecz, a jak tak, no to będzie superowo i mamy... Tak! Na szczęście! Tak, czyli możemy to odebrać sobie w sklepie i co? Lecimy już do naszego B S-a. Okej, a więc jesteśmy już w naszym B S-ie. Yy, w sklepie mamy za darmo PowerPointy do Edgara, więc superaśnie, superowo. Eee, dobra, n-, wylosowało nam Tarę i Tarą auto-aim. Czyli wszystko auto-aimuje. Yy, zwykłe solo, lecimy z giereczką.
Zobaczymy, jak pójdzie. I teraz bym przegrał, lecz nie strzeliłem na szczęście. Niszcz mi tą skrzynkę auto-aimie, proszę. Oho, bas, więc uciekamy. Ale jestem przyzwyczajony! I tak na serio już dedłem. W sensie dedłem w wyzwaniu. Niestety, poległem w wyzwaniu, widzowie. Jestem po prostu za bardzo przyzwyczajony do celowania. A teraz nawet poległem już w rundzie. Ulti... No.
A few moments later.
Jesteśmy już w kołach fortuny i co? Znowu tutaj lecimy, kręcimy to. I nam zobaczymy, co nam wypadnie. A wypada nam... Epicki olej, ja się nie mylę. Mityczny. Znowu mityczny. Jak będzie tara, to po, no to nie chce mi się po prostu. Mityki lecimy. Hmm. Widzowie. Mamy Mortisa. Musimy zagrać na zwykłym solo. Ale jeszcze auto-aim czy wyzwanie. Uwaga, auto-aim czy wyzwanie. Auto-aim to będzie w ogóle najgorzej. Wolałbym już wyzwanie, nie? Auto-aim, ale przynajmniej mogę chodzić. Wyzwanie to by było takie, że, że mogę się poruszać tylko yy, zwykłym atakiem, ale co? Lecimy do B S-a.
Three weeks later.
Ok, jesteśmy już w naszym B S-iku. Yy, wybieramy szybko Mortisa, Mortiego i starcie solo, Star Power, może ten drugi? W sumie? Nie, dobra, bo gdy się na mnie parę osób uwrzy, wiecie, no to będzie słabiusio. Ale to jest wysoko, ja nie chcę, ja miałam Mortisa sobie odstawić już. Tylko auto-aim, czyli mogę tylko klikać. No właśnie, to jest rozwalanie skrzynek, widzowie. Z auto-aimem! Ucieczka! No nie, nie do niej, nie do niej! Auto-aim! Dobra, może nie będę użyła auto-aima. No, to był zły pomysł, żeby zauto-aimować tutaj. Jestem z takim Mortisem na zero cubach. Co ja mam? A ja mam ten. A, boję się, że tutaj ktoś będzie. Dlatego od razu ucieczka.
To jest Szelka, tam jest Mortis. Może się spróbujemy z nim zateamować. Chyba udał się team, ale nie wiem. Trochę się stresuję. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Działa, jest źle. Jest bardzo źle. Jest bardzo, ale to bardzo źle. No nie! <laughs> No nie miałem opcji, że z dwóch stron mnie dojechali. Ale plus dwa, więc zaliczone. Lecimy do trzeciego brawlera, czyli ostatniego.
One hour later.
Ok, jesteśmy już przy e, ostatnim e, zadymiarzu. Na odcinek lecimy. I, jak, i klasa będzie, proszę nie rzadki i Rosa, bo będzie słabo. Będzie jakaś legenda, tylko jaka? Oto jest pytanie, widzę. Legendy, gdzie ja mam legendy? Rzadkie bardzo. O, legendy są. Więc kręcimy takie oczywiście, jakie mam. Kręcimy i zobaczmy, wypada nam, wypada nam, wypada nam Sandy. No auto im w sumie może być, bo to jest bardziej takie na blisko niż na daleko. Coś takiego. Auto aim lub wyzwanie. Mamy, lecimy, kręcimy, nie wiem co jeszcze. Wyzwanie do Sandiego. Mamy pierwsze wyzwanie. Widzowie, mamy pierwsze wyzwanie, a wyzwanie pierwsze jest takie, że musimy chociaż raz w pełni naładować yy, naszym gadżetem przy jakimś przeciwniku. Dobra, lecimy do B. Ok, jesteśmy w B S-ie, Sandy jest nastawiony. Jak widzicie, będziemy musieli raz użyć ulta na jakimś widoku jakiegoś typka. Może nas nie zaatakuje, może nas zaatakuje. Yy, tego nie wiem, ale co, lecimy tutaj z gierką. Na szczęście nie auto, czyli mogę sobie teraz pocelować trochę. Ale ty, Sandy, wolno ładujesz. Nie? Na widoku. Proszę, bije nas. No i się nie udało. Yy, dobra, więc tak, to by było na tyle z tego odcineczka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, zostawiajcie łapeczkę w górę, suba z dzwonkiem, a ja się z wami żegnam. Co, pa, narka.